Mamy zadanie, żeby udowodnić, że dla dowolnej liczby rzeczywistej x, y takich, że x nie jest równe y, spełniona jest taka nierówność. No i na początku pozbądźmy się tego nawiasu, czyli napiszemy sobie x do potęgi czwartej, dodać y do potęgi czwartej jest większe od xy razy x kwadrat, to jest x do potęgi trzeciej y plus x razy y razy y kwadrat to jest xy do potęgi trzeciej. Przenieśmy sobie wszystko na stronę lewą, czyli będziemy mieć tak, x do potęgi czwartej, teraz napiszę sobie minus x do potęgi trzeciej y, dodać y do potęgi czwartej, minus x razy y do potęgi trzeciej, że to jest większe od zera. Teraz sobie to pogrupujemy, czyli z tych dwóch wyrażeń możemy sobie x do potęgi trzeciej wyłączyć przed nawias, więc dostaniemy x minus y. Z tych dwóch wyrażeń możemy sobie wyłączyć y do potęgi trzeciej, ale wtedy w nawiasie mielibyśmy y minus x. Ja chciałbym mieć x minus y, dlatego sobie wyłączę minus y do potęgi trzeciej, otrzymując właśnie x minus y w nawiasie. No i to ma być większe od zera. Teraz tu i tu jest dokładnie to samo w nawiasach, więc mogę to wyłączyć przed nawias, czyli mamy x minus y, a w drugim nawiasie mamy to, co stało przed tymi nawiasami, czyli x do potęgi trzeciej minus y do potęgi trzeciej. No i to ma być większe od zera. X minus y sobie przepiszę, natomiast x do potęgi trzeciej minus y do potęgi trzeciej to jest sobie ten wzorek skróconego mnożenia, czyli dostaniemy x minus y razy x kwadrat plus xy plus y kwadrat, zamknąć nawias, no i to ma być większe od zera. Tu widzimy, że mamy dwa razy to samo, czyli możemy sobie zapisać, że to jest x minus y do kwadratu. No i tutaj mamy wyrażenie x kwadrat plus xy plus y kwadrat, że to jest większe od zera. I teraz co będziemy robić? <clears throat> Ponieważ x jest różny od y, no to x minus y do kwadratu na pewno będzie większe od zera. Żeby cały ten iloczyn był większy od zera, musimy jeszcze pokazać, że to wyrażenie również jest większe od zera. W jaki sposób to zrobimy? Zrobimy to w ten sposób, że rozpatrzymy sobie dwa przypadki. Albo gdy x razy y jest większe bądź równe od zera, lub druga opcja, że x razy y jest mniejsze od zera. Jeżeli x razy y jest większe bądź równe od zera, no to widzimy o tym, że x kwadrat plus xy plus y kwadrat no, musi być większe od zera, ponieważ to wyrażenie jest większe bądź równe od zera, natomiast x kwadrat plus y kwadrat razem, jakbyśmy to połączyli, na pewno jest wyrażeniem większym od zera, no bo pamiętajmy, że x nie może być równy y, czyli nawet jeżeli jedno z tych wyrażeń jest 0, no to drugie, skoro jest podniesione do kwadratu, będzie większe od zera. No i to mamy jakby załatwione. Pytanie, jak to załatwić w drugą stronę, czyli to, co mamy na fioletowo. Ja sobie to może przeniosę. Jeżeli mamy takie wyrażenie, to możemy sobie zapisać, że tak.
X kwadrat plus xy plus y kwadrat jest równe. I teraz co ja tu będę chciał zrobić? Będę sobie chciał zrobić coś takiego. X kwadrat plus, zamiast xy wpiszę sobie 2xy, y kwadrat sobie przepiszę, no ale skoro tu miałem xy, a tu mam 2xy, no to muszę odjąć xy, tak, żeby było tyle samo. Tu mamy wzór skróconego mnożenia, że to jest x plus y do kwadratu, no a tu mamy minus xy. Nie wiem, czemu napisałem równe 0. Okay. Tak? I teraz, co my z tym dalej robimy? Tu miało być równa się i równa się. Dobra, no widzimy, że to wyrażenie na pewno jest wyrażeniem większym od zera, bądź większym bądź równym od zera, tak? Bo jest podniesione do kwadratu, no ale wiemy, że xy jest mniejsze od zera, czyli minus xy jest na pewno większe od zera. No a tu mamy w takim razie liczbę większą bądź równą od zera plus liczbę większą od zera, więc wiemy, że to jest większe od zera i to kończy nasz dowód. Bo wtedy pokazaliśmy, że właśnie to wyrażenie też na pewno jest większe od zera.